Wiecie co? E, przypomniała mi się tutaj taka fajna historia, która miała miejsce w dziewięćdziesiątym szóstym chyba roku na Dalekim Wschodzie. Byłem tam kilka lat i tam zapoznałem się właśnie z, z mojej Nataszeńką. I bazę miałem w Chabarowsku, a miałem taką służbę, która polegała na tym, że odwiedzałem jeszcze inne miasta. Dosyć duży promień to miało, bo odwiedzałem miasta i na Kamczatce, i też dalej na, na zachód, to do Bajkału, do Ułan-Ude. I, <clears throat> no i byłem w takim mieście Czyta i to od Chabarowska to, wiecie co, nawet nie wiem ile to kilometrów, ale pociągiem trzeba było jechać dwie i pół doby z Chabarowska do Czyty, no i, i z, <laughs> z Czyty do Chabarowska tak samo. No i w Czycie, jak skończyłem swoje wszystkie te, <clears throat> te sprawy, tam kongres mieliśmy, w, w nocy jakoś tak moi bracia odprowadzili mnie do, do pociągu. I wsiadłem do pociągu i, i, i wiedziałem, że mam przed sobą teraz dwie i pół doby jazdy. I jak wsiadłem do przedziału, po rosyjsku to kupę, to zobaczyłem, że przedział jest pusty. Pomodliłem się do Boga, nazywałem Jego po imieniu Jehowa. Pomodliłem się do Boga i powiedziałem: dzięki Ci, że to jest puste. Będę jechał sam, bo z nikim nie chcę rozmawiać. Z nikim nie chcę rozmawiać i, i nikomu nie chcę głosić i po prostu chcę być, chcę być sam. Teraz taki zmęczony trochę emocjonalnie byłem. I, <laughs> i wiecie co, pościeliłem, <laughs> położyłem się spać. Położyłem się spać i, <clears throat> i, no, i, i potem jakoś w nocy słyszę, że, że ktoś jeszcze się przysiadł do tego, do tego przedziału, do tego kupę. No i tam rozkłada rzeczy, posłał sobie i też się położył spać. No i, i potem już pociąg jedzie, fajnie się śpi. Już rano światło jest, no widno. No, przepraszam za ten stan, jakoś tak. Mam nadzieję, że to alergia, nie przeziębienie, a tym bardziej nie koronawirus, ale nawet jeżeli coś się nie zarazimy przez, <laughs> przez online. No i słuchajcie, i potem się e, przebudzam, otwieram oczy e, i siedzi mężczyzna e, naprzeciwko mnie i, i no, już, już wstał. Otworzyłem oczy, a on mówi: to co, zjemy śniadanie? Pozawtrakajmy. <laughs> I ja mówię: nie, nie, dziękuję. Tam mnie siostry zrobiły takie pierożki, e, takie z, no nie będę objaśniał, co to jest. Pierożki, zrobili mi pierożki z, marchew, z marchewką, która mi się spodobała, tam z ziemniaczkami. Myślę sobie, te pierożki pojem. A, a on mówi, no zjemy śniadanie?
Ja mówię, nie, dziękuję. I, i wyszedłem do łazienki. Tam umyłem zęby, wróciłem, a on dalej siedzi i nic nie je, nie? I mówi, mówi, a słyszę akcent twój, a ty skąd jesteś? Ja mówię, z Polski. A, a, a gdzie byłeś? Ja mówię, no w Czycie byłem. A co ty robiłeś w Czycie? Ja mówię, że mam tam przyjaciół miałem. I w, i w ogóle nie chcę z nim rozmawiać. Wszystkie moje odpowiedzi to takie zdawkowe, żeby tylko odczepił się ode mnie, nie? Mówię, przyjaciół tam mam. A jaki przyjaciół? <laughs> Jaki, jacy tam przyjaciele mogą być u Polaków? <laughs> No i mówię, kongres mieliśmy. A jaki kongres? I, i nie chcę w ogóle zacząć jemu głosić i mówić, bo chcę tylko, żeby się odczepił, a chcę dalej spać. I, i wiecie co? I wycisnął ze mnie, że, że, że byłem u Świadków Jehowy. I on mówi, o, Świadkowie Jehowy. I mówi, a mi tutaj żona przygotowała mięso, ugotowała i, i moglibyśmy teraz razem zjeść. I ja mówię, nie, dziękuję. I on mówi, a dlaczego Świadkowie Jehowy nie jedzą mięsa? <laughs> I ja mówię, jedzą mięso. No Świadkowie Jehowy jedzą mięso, to ja teraz nie chcę jeść. <laughs> I on mówi, no a dlaczego? No ja mówię, no bo no chcę, żeby się odczepił. No, no, no bo zmęczony jestem i, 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 i tak dalej. I po prostu dałem jemu broszurę. E, chyba to była broszura, czy Bóg się naprawdę o nas troszczy. Na samym dziele Bóg заботится o nas. Tak, czy Bóg się o nas troszczy. I dałem jemu broszurę i mówię, tutaj można przeczytać wszystko tak o Świadkach Jehowy. No tak powiedziałem, żeby, żeby już zostawił mnie w spokoju i się położyłem dalej spać. I wiecie co, może pospałem jeszcze, nie wiem, półtorej czy dwie godziny. I, <laughs> i dalej <laughs> przewracam się, otwieram oczy. On siedzi, on siedzi naprzeciw mnie, no na tym, no wiecie jak wygląda wagon sypialny, nie? Siedzi naprzeciwko mnie, trzyma tą broszurę w ręku. I jak ja tylko otworzyłem oczy, to on na mnie patrzy i mówi, ja przeczytałem? <laughs> Mówi, przeczytałem i są u mnie pytania. <laughs> I wiecie co? Już nie, nie, nie miałem dokąd się podziać i usiadłem, zaczęliśmy rozmawiać i jeść z nim to, co tam żona mu przygotowała i spędziliśmy gdzieś około półtora dnia razem w tym kupé i rozmawialiśmy o Biblii. Fajnie był spędzony czas. I <laughs> dlaczego ja się śmieję, bo wiecie co? Bo ja nie chciałem rozmawiać. Ja nawet powiedziałem do Jehowy, ja, ja, ja z nikim nie chcę rozmawiać, nikomu nie będę głosił, po prostu chciałbym w, w odpocząć. A ten człowiek wybił ze mnie prawdę. Wybił ze mnie całą prawdę biblijną. Wszystko, co tylko spytał się, to omawialiśmy. I dlaczego, <laughs> dlaczego to mi tak się przypomniało teraz? Wiecie co? <clears throat> Księga Wyjścia, czwarty rozdział, jedenasty werset. Zaraz to sobie odszukam w telefonie. Wyjścia, czwarty rozdział, jedenasty werset. Pamiętacie to historię z Mojżeszem, nie? <laughs> Jak, jak Bóg posyłał Mojżesza do Egiptu i Mojżesz miał tam tysiąc wymówek, żeby tylko nie iść i nie robić tego, co Bóg od niego wymagał.
No i potem zaczął mówić w dziesiątym wersecie, Mojżesz mówi, nie umiem się dobrze wysłowić, nie? A w jedenastym wersecie powiedziano tak, Jehowa mu odrzekł, kto dał człowiekowi usta? I potem już Mojżesz nie mógł się dokąd podziać. Kto dał człowiekowi usta? I wiecie, co to mi przypomniało tamtą sytuację? No, no bo <laughs> ja powiedziałem Jehowie, nie chcę z nikim rozmawiać, nie chcę, fajnie, że nikogo nie ma. A Jehowa mówi, a kto dał ci usta? <laughs> Mówiąc inaczej, a co ja, jeżeli ja zechcę, żebyś ty mówił, to co? To, <laughs> to przecież, ty, no co ty zrobisz? Ja przecież dałem usta. No i tak sobie to na, na, na sobie to wtedy odczułem. <laughs> I muszę powiedzieć, że to bardzo przyjemne odczucie było. Chętnie je wspominam, jak ten człowiek wybił ze mnie prawdę. Chociaż nie chciałem jemu mówić o prawdzie. No. <clears throat> I y, szczególnie teraz mi było przyjemnie o tym <laughs> wspomnieć, wiecie co, bo, no bo tutaj w związku z tym moim blogiem też takie różne sytuacje są. Była, była taka sytuacja, że e, tak sobie pomyślałem, a nie będę nic mówił, bo jakoś nie wszyscy e, to rozumieją, I, a niektórzy nawet opacznie sobie pomyślałem, a nie będę. I już. <laughs> I wiecie co, i czasami zdarzają się takie fajne momenty, które, no ja nie chcę powiedzieć, że to Jehowa tak robi, nie, nie, pewnie nie, ale po prostu dla mnie to są takie momenty, które pomagają zrozumieć, że a dlaczego nie mówić? I tu dwa dni temu, w czwartek wieczorem, gdy już ja też miałem taką myśl, że więcej <laughs> nie trzeba nic mówić, jeden człowiek taki e, mówi mi wieczorem, no tak jakoś w towarzystwie innych, mówi: Marian, a kiedy kolejne tam te swoje wideo <laughs> zrobisz? <laughs> Bo nie mam już co oglądać. I wiecie co, i to jakoś tak mnie pobudziło. Myślę sobie, no a dlaczego nie? Kto dał człowiekowi usta, żeby mówić o dobrym? Nie, nic złego nie powiedziałem do tej pory i nic nie powiem, bo takie jest moje postanowienie, żeby nic złego nie mówić. Tylko dobre. A o dobrym trzeba mówić. Wiecie co, jak macie jakieś e, takie po, pobudzenie, żeby powiedzieć coś dobrego, to, to mówcie, bo e, a szczególnie jak chcecie e, Boga wysławiać, e, coś dobrego o Nim powiedzieć, nie? O Jehowie, to śmiało mówcie, bo, bo kto dał usta tobie? On. Dlatego jeżeli coś dotyczy Jego i chcesz e, dobre o Nim powiedzieć, to mów. Mów śmiało. No. <laughs> Mam nadzieję, że, że przyda się wam ta myśl. O dobrym mówcie śmiało, bo kto dał tobie usta?